Orędzie 568 Capoliveri, Livorno, 4 kwietnia 1996 roku. Wielki Czwartek. Kielich pocieszenia. Najmilsi synowie, żyjcie w bezpiecznym schronieniu mojego niepokalanego serca w tym dniu Wielkiego Czwartku. To jest wasze święto, to jest wasza Pascha. Zgromadzeni wokół biskupów, odnawiacie dziś zobowiązania i obietnice, jakie uczyniliście w dniu waszych święceń kapłańskich. Wspominacie z radością i wdzięcznością ustanowienie nowego kapłaństwa i nowej ofiary, dokonane podczas ostatniej wieczerzy. To uczta miłości. Umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. To wieczerza ustanowienia sakramentu miłości. Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To wieczerza nowego przykazania miłości. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. To wieczerza posługi dokonanej w akcie miłości. Jeżeli więc ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. To jest jednak również wieczerza, która rozpoczyna bolesną tajemnicę Jego męki. Zbliża się bowiem moment Jego agonii w Getsemani, krwawego potu, łez i śmiertelnej trwogi, opuszczenia przez uczniów, zaparcia się przez Piotra, zdradzenia przez Judasza. Najmilsi synowie, przeżywajcie w moim niepokalanym sercu bolesne godziny Getsemani. Jakże chciałam być przy boku Jezusa, ażeby Go pocieszać w chwili Jego wewnętrznej agonii. Jednak Ojciec Niebieski postanowił o nieobecności Matki, aby agonia Jego Syna stała się jeszcze boleśniejsza. Oto Jezus obarczony wszelkim grzechem świata. Na Jego wrażliwym ciele ciążą bunty, akty przemocy, niesprawiedliwości, nieczystości i wszelkie niegodziwości człowieka.
Jezus czuje się przygnieciony prasą Bożej sprawiedliwości i z jego ciała zaczynają się sączyć krople krwawego potu. Gdy idzie szukać pociechy u trzech apostołów, zastaje ich śpiących. Wtedy Ojciec wysyła mu anioła z kielichem pocieszenia, który Jezus pije z ogromną wdzięcznością. W tym kielichu złożyłam całą miłość, modlitwę, cierpienie, czułość mojego niepokalanego serca mamy. I w ten sposób Jezus w chwili swego największego opuszczenia zostaje pocieszony przez duchową obecność swej matki. Moje niepokalane serce staje się dziś kielichem pocieszenia, który chcę ofiarować Kościołowi i wszystkim moim dzieciom w chwilach ich największego cierpienia. Dlatego też zapraszam was do wejścia przez akt poświęcenia się do bezpiecznego schronienia mojego niepokalanego serca. Pragnę dziś uczynić was, najmilsi synowie, moim kielichem pociechy. Kielichem pocieszenia dla Jezusa, który na nowo przeżywa w swoim mistycznym ciele te same chwile swojej męki. Iluż Jego sług zapiera się Go dziś i zdradza. W bolesnym Getsemani waszego czasu bądźcie wy, synowie umiłowani, kielichem pocieszenia, który mama pragnie ofiarować swemu synowi Jezusowi. Złóżcie w tym kielichu całą waszą miłość, wierność, gorliwość, wasze apostolstwo, drogocenne krople waszej kapłańskiej ofiary. Pragnę dziś uczynić was, najmilsi synowie, kielichem pocieszenia dla Kościoła. Przeżywa on bowiem dzisiaj w swoim bolesnym Getsemani ostatnich czasów takie same godziny agonii, jakie przeżył Jezus. Jakże Kościół jest zmiażdżony i zraniony, opuszczony i zdradzony, uderzony i ukrzyżowany w agonii wielkiego ucisku. Złóżcie w kielichu pocieszenia waszą kapłańską wierność. Bądźcie oddanymi sługami Słowa Bożego i sakramentów. Idźcie odważnie bolesną drogą miłości i świętości. Kielichem pocieszenia dla mojego papieża dopełnia się właśnie jego ofiara na Kalwarii ogromnego cierpienia. Kielichem pocieszenia dla biskupów, którzy tak bardzo potrzebują miłości i pomocy swoich kapłanów, aby otrzymać pomoc w trudnej i bolesnej posłudze. Dla waszych braci kapłanów, których powinniście kochać, pomagać im, brać za rękę. Powinniście dzielić z nimi ciężar wszystkich ich trudności. W tych ostatnich czasach jakże liczne są niebezpieczeństwa i podstępne zasadzki zastawiane co dnia w życiu wielu kapłanów, będących dziećmi mego matczynego upodobania.
Kielichem pocieszenia dla całej tej biednej ludzkości. Jest ona chora i oddalona od Boga, zmiażdżona ciężarem grzechu i zła, nienawiści i przemocy, niesprawiedliwości i nieczystości. W Getsemani tych ostatnich czasów stańcie się kielichem pocieszenia, który niebieska Mama ofiarowuje dziś Kościołowi i ludzkości, by mogła przeżyć z ufnością i wielką nadzieją godziny bolesnej męki, które właśnie nadeszły.